Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Pole podstawy ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równe sto centymetrów kwadratowych, a jego pole powierzchni bocznej jest równe dwieście sześćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Przygotujmy sobie rysunek pomocniczy. Mamy już właśnie ostrosłup prawidłowy czworokątny. Prawidłowy czworokątny to taki, który ma w podstawie kwadrat. Czyli tutaj sobie zaznaczam A, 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 A i wszędzie mamy w podstawie kąty proste. Co więcej, pole podstawy jest równe sto, czyli pole C całego tego kwadratu jest równe sto, czyli mamy kwadrat A na A i tu jest sto jednostek, no to ile wynosi krawędź tego kwadratu? Oczywiście A kwadrat równa się sto, czyli A równa się dziesięć. Długość krawędzi kwadratu to jest dziesięć. Ok, czyli tutaj mogę wpisać, tutaj mogę dziesiątkę wpisać, tutaj mogę dziesiątkę wpisać. Co wiemy dodatkowo? Wiemy dodatkowo, że pole powierzchni bocznej jest równe dwieście sześćdziesiąt centymetrów kwadratowych. A z czego składa się pole powierzchni bocznej? Ono się składa z czterech trójkątów, a każdy trójkąt jakie ma wymiary? To jest, zobacz, taki na przykład ten trójkąt. Powiedzmy, weź tu jakieś, niech będzie A, tu niech będzie jakieś B, a tu będzie jakieś S. Pole takiego trójkąta, z czego ono się składa? Ono się składa z podstawy, czyli bierzemy sobie podstawę dziesięć, no i wysokość, którą trzeba by policzyć, zaraz sobie jakoś tam policzymy. Czyli pole boczne to jest cztery razy taki trójkąt, czyli jedna druga razy A razy H. No i takie pole boczne wynosi dwieście sześćdziesiąt jednostek. No to podstawmy to, co mamy. cztery razy jedna druga razy, w miejsce A wstawiam dziesięć i razy H, H nie mamy, to zostawiam jako niewiadomą, równa się dwieście sześćdziesiąt. Zobaczmy, że cztery razy jedna druga to się skraca, zostaje dwa. dwa razy dziesięć to jest dwadzieścia H równa się dwieście sześćdziesiąt. Dzielimy stronami przez dwadzieścia, otrzymujemy, że jedno H to jest trzynaście. dwieście sześćdziesiąt podzielić na dwadzieścia to jest trzynaście. Wysokość ściany bocznej, czyli na przykład długość tego odcinka, to jest trzynaście jednostek. My chcemy obliczyć objętość ostrosłupa. Żeby obliczyć objętość ostrosłupa, musimy mieć pole podstawy. No to mamy pole podstawy, bo to jest sto centymetrów kwadratowych i potrzebujemy jeszcze wysokości całego ostrosłupa, czyli potrzebujemy całego tego odcinka. No to jak to policzyć? Proponuję poprowadzić właśnie tutaj tę wysokość i dodatkowo tutaj taki odcinek. I teraz zauważmy, że ten odcinek, długość tego tutaj odcinka to jest pięć jednostek. Tutaj mamy pięć jednostek. Tutaj mamy trzynaście jednostek, no to wysokość oznaczamy jako duże H, jako niewiadomą. I teraz tamten trójkąt wyciągnijmy sobie gdzieś na bok, żeby było lepiej widoczne.
Zaznaczmy kąt prosty, tutaj mamy pięć jednostek, tutaj mamy trzynaście jednostek, a tutaj mamy niewiadomą h. No i z Pitagorasa proszę policzmy sobie niewiadomą duże h, czyli duże h do kwadratu plus pięć do kwadratu daje nam trzynaście do kwadratu, czyli h kwadrat to się równa trzynaście do kwadratu sto sześćdziesiąt dziewięć, odjąć pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć. Czyli duże h kwadrat to się równa sto czterdzieści cztery. Pierwiastkujemy stronami, czyli h to jest dwanaście. Duże h to jest dwanaście. Zatem objętość ostrosłupa, bo o to chodzi, to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Czyli u nas to będzie jedna trzecia, pole podstawy to jest sto razy wysokość, wysokość wyszła nam dwanaście. Zobaczmy, że jedna trzecia razy dwanaście, tutaj to z tym się skróci i zostanie cztery, czyli mamy objętość czterysta centymetrów sześciennych i to jest odpowiedź do zadania.